O, jest live! Chyba.
Jest.
Chyba jest live.
Jest. Jest, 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 czekaj.
Dobra, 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 dobra.
Dobra, jest, jest, jest. Leci, leci.
No dobra, no to słuchajcie, jesteśmy, akurat deszcz pada. Po miniaturce widzicie takiego jednego gościa.
Witam serdecznie. Michu.
Nie.
Ała.
Po miniaturce widzieliście już takiego jednego gościa, czyli Antixa, którego mogliście zauważyć, że na filmie Micha, nie, z tej pomarańczowej postaci.
No.
Nabieramy się za nagrywki zaraz do niej, nie wiem kiedy w sumie. I sprawdzimy, co tam się zmieniło, ale mniejsza. Wracając do tematu, tutaj był wieżowiec, a my go tak, wiesz, mówiliśmy, że nic tu nie było, nie?
No.
I przepraszam was za to i też jego domu nie ma. Więc tak, no przejdźmy do głównej części, czyli czemu go nie ma. No, czemu go nie ma, dokładnie nie mogę powiedzieć, bo to już są sprawy bardziej prywatne, ale po prostu robił złe rzeczy, tyle powiem. I po prostu jakby nie jesteśmy pokłóceni, ale po prostu poszliśmy w dwie strony.
No.
Można tak powiedzieć od teraz.
No.
Więc można uznać, że możliwe, że będzie nagrywał na swoim kanale. Nie wiem. Możliwe, ale no zrobimy, sprawdzimy wszystko z czasem. No i ogólnie dalej będziemy go ignorować, ale jakby już po prostu nie będziemy tak, wiecie, żebyście nie myśleli, że coś się, nie wiem, z nim stało, czy coś, że jesteśmy pokłóceni, czy coś. Robimy po prostu coś takiego i przepraszam, że wam o tym nie powiedzieliśmy. No.
No.
No i jak coś też niektórzy mogli zauważyć lub nie. Sprawa też dotyczy... Czekajcie, sprawdzę. Sprawa też dotyczy no tego gostka. Znaczy, co ja gadam, nie tego. Nie o ciebie chodzi, bo ja ten pokazałem na twój domek, ale dobra, nieważne. Nie chodzi o to.
Aha.
Są te ślady. Niektórzy mogli zauważyć, że nie ma skinów, jest tylko mój i Nubka. Znaczy Nubka <laughs> nie w całości, ale jest. Michu jeszcze nie ma, ale będzie miał.
No ale mój skin jest trudny trochę.
No tak, ale to było, nie tylko to był Antix, ale też jedna osoba, no, którą, dobra, wiesz, o którą chodzi, nie?
<laughs> Tak.
Czyli Kaspercio już nie będzie z nami z powodu naruszenia naszych zasad na naszym serwerze.
Kacperci.
Już dawno i to bardzo dużo ich. Nie będę wam wymieniał wszystkich, ale bo jest ich dużo, ale no po prostu złamał regulamin. O.
No.
I został.
Bardzo dużo razy.
No i teraz ogólnie, jeśli chodzi, co teraz się z nim dzieje, to ma bana. Antix nie ma bana, bo wiem, że dużo spędził czasu na tym serwerze, poza nagrywkami, robił jakieś inne rzeczy oprócz nagrywania. No i chcieliśmy mu po prostu dać inne miejsce jakby, żeby sobie żył. No więc to wszystko z tego live'a, ale ogólnie ten live nie tylko będzie z wyjaśnienia, ale też z oczywiście sobie grania! Oczywiście! Bo musi trwać godzinę.
Nie musi trwać godzinę, ale okej.
Ale ja lubię godzinne live'y.
Ja nigdy nie robiłem takiego.
Tutaj... A, i zrobiliśmy ulicę. Kto widział, kto nie, nie wiem, kto widział.
Przecież już widzą, jakby przecież u mnie już było można zauważyć.
No, masz mięso.
Nie chcę.
Mirek.
Domalkowy spadający z Mirka.
Nie!
<laughs>
Jakby, bo po prostu dało się zmontować tego live'a, to wiesz, co by się stało.
No.
A, właśnie. Jeśli chodzi o domek, to możecie zauważyć, że jest inny niż z swojego pierwszego odcinka, nie?
No.
Dobra, Michu, opowiedz wszystko. Opowiedz.
Bo jakby, jeśli dobrze pamiętam, to było tak, że w pierwszym odcinku, jak nagrywałem, to Kacpercio mi cały budował ten całe drugie piętro i wtedy to było inaczej wyglądało, ale po chyba jakiejś tam dramie trochę, nie wiem, jak to było, ten Domal jakby zrobił od nowa mi drugie piętro i dodał ten, cały ten, jak to się zwało, strych.
No. To w ogóle wygląda, jakby strych to było drugie piętro.
I balkon. I balkon też.
No, dodałem też balkon i jeszcze kuchnię. Oprowadzimy widzów po twoim domciu. A, i sam sobie dodałeś jeszcze magazyn, którego nie było.
No.
Znaczy, był już magazyn chyba, ale nie taki. I tutaj sobie można wejść. Ej, tego nie widziałem. A, tak, to jest to coś, dobra.
To jest ta zbrojka, wiesz jaka.
No, nie pytajcie, to, co tu się stało, ale dobra. No i tak, dzisiaj sobie będziemy nic nie robić, tylko będziemy się bawić na naszej wiosce.
Mhm.
Sprawdzimy, ile masz ziemniaków i w ogóle wszystkich rzeczy. Ej, czemu masz dwa ziemnianki? Co ty zrobiłeś? A, ziemianki, nie wiem, czy wyjdą w ogóle, jeśli chodzi o to, ale możliwe, że wyjdą w jakimś najbliższym czasie. Na pewno będą w 2026 albo w 2026. Nie wiadomo, kiedy wyjdą, ale nie będzie to zbytnio najbliższy czas, bo też...
Albo Co ty Domal,
Co?
co ty powiedziałeś? Będzie dostępny w 2026 lub 2026.
Nie, ja powiedziałem w 2026 lub w 2027.
Aha, to mi musiało się przesłyszeć.
No i w ogóle... Co to jest?
Jakiś sklep drzewny.
Co to?
To sklep drzewny, ale nie kradnij.
Nie wiem, ale dobra, to ty go zbudowałeś?
Nie.
Nie wiem, może ktoś ten zbudował, ale pójdziemy sobie później do tego domu. I mamy żabencję.
No.
Mamy sobie żabencję, więc sobie ją ten. Piu, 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 piu. To było zrobione przez Antixa. A, i Antix w ogóle nie miał tego na sumieniu, chociaż trochę, że go wywaliliśmy, więc oczywiście link do jego kanału w opisie, bo miał taki już kanał. Więc link w opisie, Michu, ty robisz robotę największą głównie.
Aha.
<laughs> Czyli piszesz mu, kiedy wróci. <laughs>
No.
Pi, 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 pi. Zielona. Zielona farma. Chyba. Co tutaj? Jaka
To.
Co zrobił zieloną ulicę?
Ale jakby zielona oznacza ten, bo jakby ktoś zrobił tą nazwę ulicy, bo jakby prawie, prawie wszystko na świecie jest zielone.
No, ale... Co tu się stało? Przepraszam bardzo, powiecie mi. Czemu ja pod stopami gniotę dirta? Ale wiesz co, to mi nie przypomina dirta, to mi przypomina coś innego, jakbym gniotł.
<laughs> Nie!
To jest najgorsze, co się stało. Wyobraź sobie w to wdepnąć. Nie, dobra, nie.
Tu.
Nie, i wyobraź sobie, kogo jeszcze to by było.
Nie wiem.
Nie wiem, kogoś.
O Jezu, straż pożarna.
Wyobraź sobie, że to by było twoje własne jeszcze.
Straż pożarna nie jest. Of course.
No, ale straż pożarna to była akurat taki smaczek, który zobaczycie już niedługo. To był taki trailer do tego, co nadejdzie już niedługo, więc wyczekujcie.
O, dobra. Mamy szpital i wiesz co, ja oczywiście z pełnym szacunkiem nie zniszczę tych okien i nie włamię się tutaj i nie zrobię tutaj czegoś dziwnego, czyli...
Witam. Ej!
<laughs>
Dlaczego wlazłeś przez okno? To było to teraz trzeba odbudowywać.
Nie, dobra, ale to ci zniszczymy i ten. Nie, to dobra, żartuję. Skąd masz miejsca?
Nie wiem, zdobyłem jakimś prawem.
A, mamy tutaj galerię, której nie widzieliście jeszcze.
No.
Bo ona była chyba... Co tu się stało? Mamy tutaj Global Shopa, gdzie mamy głowę smoka za pipa i to jest za 1 000 000 złotych.
<laughs>
Tutaj mamy, nie wiem co to jest. Tutaj mamy magazyn.
Któregoś nie wyjdzie.
W sensie wyjdę. Wiesz dlaczego?
Cheatowanie.
Nie. Wyjdę, bo mam skrzynki.
No kurczę.
Ale nie chodziło mi o to, że nie mogę stąd wyjść, tylko z jakiego koloru to było zrobione.
Pszczółko ekspert. Pszczółko ekspert, stój.
Nie, Pszczółko, ej, robimy reklamę na nasze kanały Pszczółko Express.
<laughs> O, Michul Store kolejne.
Ja nie... Nowość. Płyta pomarańcza.
By się nie zmieściło całe. Cały napis by się nie zmieścił.
Pomarańcza i jabłko. A, dawaj mi. Puścimy sobie razem.
Ale 30 do balonów poproszę.
<laughs> Ej, dobra, no faktycznie, dobra.
Co? No dobra.
Dałem panu napiwek. Nawet chyba. Nie wiem, ile panu dałem, ale dałem ileś.
18 mi jakiś dałeś, jeszcze trochę. Dobra, dobra, już starczy. 39 mi dałeś, ale okej.
Dawaj 9.
Dziękuję za pomarańcze i ja. <laughs> Co to było?
Shulker Box.
Zjem sobie na pewno tą pomarańczę.
O, KFC, McDonald's.
Słuchajcie, może będę robił jakieś Minecraft, ale... Że będę robił <laughs> jakieś Minecraft, ale... Dobra.
Minecraft, ale mój kolega mnie wnerwia za to co.
Minecraft, ale pokazujemy sobie, nie wiem, nasze kilofy.
Ej, ale w ogóle
I odwiedzimy maszynę do robienia dziewczyno kochana. Bla, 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 bla.
ej,
No.
ja bym kiedyś z tobą nagrał Minecraft, ale nie wiem, kiedy chcesz.
Bium, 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 bium.
<laughs>
Nie wiem. Nie wiem, nagramy wtedy, kiedy nam się podoba.
No.
A ile jest osób na live? Bra, jedna. Serio, nikt nie ogląda live'ów o tej porze. Dobra, ale będzie zapis. Subskrybuj Micha, subskrybuj Dobala, subskrybuj wszystkich.
Ja mam 3,5 to.
Subskrybuj... <laughs> Znaczy co? Tu nie ma subskrybuj.
To.
Nie ma subskrybuj. Czekaj, nie. Subskrybuj...